Biblioteka po remoncie uzyskała zupełnie nowy wygląd. Remont był gruntowny. Odnowiliśmy cały wystrój biblioteki, łącznie z regałami. Odnowiliśmy księgozbiór, nowe meble, stanowiska komputerowe, zupełnie nowe, których nie było do tej pory. Był jeden komputer, w tej chwili są cztery. Zakątki, takie miejsca dla rodziców, którzy przychodzą z dziećmi, miejsca dla młodzieży, kątki oraz to, co moim zdaniem najważniejsze dla dzieci najmłodszych, nie było takiego miejsca w bibliotece. W tej chwili udało się to zrobić i mamy taki kącik dla malucha z niskim stolikiem, małymi krzesełkami, niskie regały na kółkach, także dzieci mają dostęp. Do tego są zabawki edukacyjne, pufy, pufki, z czego dzieci bardzo się cieszą.